Pani Anno, z Pani biogramu wynika, że ukończyła Pani studium poradnictwa i interwencji kryzysowej w Instytucie Psychologii. Czy mogłaby Pani przybliżyć, w jaki sposób wygląda praca z klientem właśnie w ramach takiej interwencji kryzysowej?
Interwencja kryzysowa jest taką formą pomocy psychologicznej, która przede wszystkim jest skoncentrowana na rozwiązaniu problemu, który wywołał kryzys i na powrocie osoby, która się zgłasza, do stanu równowagi sprzed kryzysu. No i ten kryzys może być bardzo różny. To może być, nie wiem, nagła utrata pracy, to może być ciężka choroba, to może być wypadek, to może być śmierć bliskiej osoby, czy to może też być jakaś sytuacja, w której osoba doświadcza przemocy. I w zależności tak naprawdę od tego, co się stało, co wywołało kryzys, no to też trochę będziemy od tego uzależniać to, w jaki sposób będzie się, znaczy jak będzie wyglądała dalszy proces pomocy. Interwencja kryzysowa często też jest taką pomocą interdyscyplinarną i bardzo często jest tak, że poza pomocą i wsparciem takim psychologicznym, psychoedukacją potrzebna jest inna pomoc, na przykład pomoc prawna, pomoc socjalna, pomoc, nie wiem, w znalezieniu opieki nad dziećmi, czy pomoc psychiatryczna również. Więc to jest przede wszystkim początek. Początek to jest określenie powodu i tego, czym jest ten kryzys, dlaczego został wywołany i szukaniu takich rozwiązań, które no, będą służyły rozwiązaniu kryzysu. A potem jakby następnym etapem jest wdrożenie tych rozwiązań, tego planu działania, który opracowujemy wspólnie z klientem, po to, żeby tą sytuację przywrócić, poprawić, unormować. No tutaj bardzo ważne jest tak samo zbudowanie takiej bezpiecznej atmosfery, w której osoba zgłaszająca się no, poczuje bezpiecznie, bo bardzo często jest w silnym lęku, jest w jakiejś takiej panice, jest sama w jakimś takim też czasami rozpadzie wewnętrznym, że ona już nie wie, tak ma trudności z podejmowaniem decyzji, ale też z takim rozeznaniem w ogóle, co ja mogę, czego nie mogę, co tutaj robi. Często w ogóle nie widzi możliwości wyjścia z tej sytuacji. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby pokazać, że są możliwości, są jakieś sposoby na zaradzenie i zorganizowanie takiej no, często właśnie interdyscyplinarnej pomocy. No, na przykład w takiej sytuacji kieruję osobę na konsultację psychiatryczną, czy kieruję do prawnika, czy rozmawiam o jakichś możliwościach znalezienia takiej pomocy związanej, nie wiem, z kwestią materialno-bytową. Tak? No to bardzo zależy od tego, z czym się osoba do mnie zgłasza. No i dopóki no właśnie, jakby ustalamy ten plan działania wspólnie i osoba zaczyna wdrażać ten plan działania, potem pracujemy nad tym, żeby właśnie ten punkt po punkcie starać się realizować w tempie, no, na które jest możliwość i zdolność osoby. Potem monitorujemy trochę te efekty, aż następuje moment no, takiego ustabilizowania i powrotu do równowagi. Tak? Często też się okazuje, że po no, zakończeniu tej części takiej właśnie interwencyjnej osoba uświadamia sobie, że kryzys kryzysem, kryzys został zażegnany, jest lepiej, ale tak naprawdę jest potrzeba pomocy głębszej, terapeutycznej. No i często wtedy ta osoba decyduje się na pomoc terapeutyczną, no bo okazuje się, że na przykład, nie wiem, to, że się rozstała z mężem alkoholikiem, no, to jest jedna rzecz i tutaj już sobie radzi z tym, jest lepiej i to jej życie jakoś się zaczyna stabilizować i układać, no ale to dlaczego doszło do tego i dlaczego jest tak, że na przykład to jest kolejny partner, który jest uzależniony, tak? No to to już wymaga pracy terapeutycznej, żeby to zrozumieć, tak? I żeby to przepracować i żeby nie doszło do być może kolejnej tego typu sytuacji. Tak? Czyli żeby zatrzymać tak naprawdę ten przymus powtarzania, który jest właśnie związany z tymi nieświadomymi mechanizmami i dlatego wtedy potrzebna jest praca terapeutyczna.